Dynamiczna akcja, magiczne przedmioty spełniające życzenia, prawdopodobne życiowo dialogi, dziecięcy bohaterowie z krwi i kości ze swoimi wadami, zaletami, śmiesznostkami to chyba jedne z najważniejszych cech powieści z cyklu Magiczne drzewo Andrzeja Maleszki. Książki zostały wydane przez Społeczny Instytut Wydawniczy Znak i zgodnie z zaleceniem wydawcy przeznaczone są dla dzieci w wieku od 8 do 12 lat. Pierwsza z 10 części cyklu pod tytułem Czerwone krzesło proponowana jest przez Ministerstwo Edukacji Narodowej jako jedna z lektur szkolnych dla klas 4-6. Niech nie odstrasza to jednak młodych czytelników ani ich rodziców. Bohaterami powieści są dzieci w wieku szkolnym. Mimo to ich magiczne przygody i dalekie podróże są wciągające dla dużo młodszych czytelników. Prosty i plastyczny język sprawia, że powieściowe losy są możliwe do śledzenia nawet przez przedszkolaków. Moja pięcioletnia córka jest zafascynowana książkami z cyklu i ciągle prosi o kontynuowanie ich lektury. Dwie pierwsze części, czyli Czerwone krzesło i druga pod tytułem Tajemnice mostu, są według mnie odpowiednie już dla 5- czy 6-latków. Od trzeciej części proponowałabym je raczej dla trochę starszych dzieci, ponieważ losy bohaterów stają się coraz bardziej niepokojące i mogą wywoływać strach, szczególnie wśród tych bardziej wrażliwych maluchów. Co ważne dla mnie, jako dla prywatnego lektora i rodzica, czytelnika tych książek, losy bohaterów są interesujące także dla mnie. Mimo że nie jestem fanką fantastyki, to doceniam, że magia proponowana dzieciom przez Maleszkę jest złagodzona przez w pełni realistyczne miejsca, sytuacje i motywacje bohaterów. Czasami ja także przecież chciałabym być w posiadaniu takiego magicznego czerwonego krzesła, które byłoby w stanie spełniać moje życzenia. Musiałabym jednak za przykładem Tosi, Kukiego, Wiki i Filipa uważać, czego sobie życzę, bo może mieć to nieoczekiwane i groźne konsekwencje.